Dzień dobry Państwu. Dziś chcemy wezwać do działania polski rząd. Rząd, który biernie przygląda się temu, jak Unia Europejska od ponad miesiąca blokuje pomoc dla dużych polskich firm. W tej chwili złożono już wnioski na pomoc w wysokości dwudziestu miliardów złotych. dwadzieścia pięć miliardów złotych to sumaryczna kwota pomocy, którą rząd przewidział dla polskich firm. Firm, które zatrudniają ponad dwieście pięćdziesięciu pracowników. Przypomnijmy, że oznacza to, iż Unia Europejska blokuje w tej chwili, Komisja Europejska konkretnie, blokuje pomoc dla firm zatrudniających trzy i pół miliona polskich pracowników. Te firmy mogą upaść tylko dlatego, że Komisja Europejska, komisja, której wybór, przypomnijmy, że poparł polski rząd, blokuje pomoc uruchamianą w ramach działań antykryzysowych, do których od miesięcy wzywaliśmy. E, Warto zwrócić uwagę, że Unia Europejska stosuje różne zasady względem różnych państw. Dla przykładu takie firmy jak Lufthansa czy Air France dostaną już zatwierdzoną przez Komisję Europejską pomoc na kwoty znacznie wyższe niż cała pomoc dla dużych firm w ramach polskiej gospodarki, na akceptację której czeka rząd. Odpowiednio Lufthansa ma dostać aż dziesięć miliardów euro, a Air France ma dostać siedem miliardów euro. Tymczasem ta pomoc dla całej po-, polskiej gospodarki w wysokości dwudziestu pięciu miliardów euro jest blokowana. Wzywamy rząd, żeby zaczął odważnie działać. Jeżeli Komisja Europejska nie jest w stanie rozpatrzyć polskiego wniosku co do tego, żeby tą pomoc zatwierdzić lub może odrzucić, jeżeli Unia Europejska chce działać prokryzysowo i w sposób antypolski, to może czekamy na decyzję odmowną. Tak czy inaczej, jaki jest sens czekania polskiego rządu? Wzywam polski rząd, żeby po prostu zaczął pomagać dużym polskim firmom. Miesiąc to wystarczająco wiele czasu, żeby urzędnicy Komisji Europejskiej, brukselscy biurokraci zapoznali się z tymi dokumentami, które przesłał polski rząd i zdecydowali w sprawie, która bardzo podobna jest do spraw, które przychodzą z innych państw, do spraw, które trafiały przez wszystkie ostatnie lata, gdzie zatwierdzane były wnioski o pomoc dla odpowiednich firm. Przypomnijmy też, że nie jest to pierwszy taki przypadek. Jeden z najbardziej znanych przypadków w Polsce nierównomierności, niesprawiedliwości działania instytucji unijnych To zgoda na pomoc dla niemieckich stoczni i jednocześnie brak zgody na pomoc dla polskich stoczni. To przykład sprzed lat. Natomiast w tej chwili na żywym organizmie polskiej gospodarki obserwujecie Państwo eksperymenty brukselskich biurokratów, którzy wstrzymują się, nie zapowiadając jak długo, z zaakceptowaniem polskiej pomocy. Wzywamy polski rząd do zwiększenia presji. Wzywamy do otwarte, otwa- odważnego działania i otwartego rozpoczęcia pomagania polskim przedsiębiorstwom, jeżeli Unia Europejska nie zatwierdzi tej pomocy bez zbędnej zwłoki i bez czekania na zielone światło z Brukseli. Nie może być tak, że polski rząd na kolanach przed Brukselą ciągle czeka na jakieś zgody. Zajmuje się tylko wdrażaniem prawa europejskiego, a nie troską o interesy polskich przedsiębiorców i przetrwanie polskich firm. Chcę zwrócić Państwa uwagę na jeszcze jeden fakt. Co robią w tym czasie posłowie Platformy, europosłowie Platformy, europosłowie Lewicy? Zamiast ubiegać się o pomoc dla polskich przedsiębiorstw, to oni skarżą się, że w Polsce są problemy z demokracją. Kryzys wyborczy zostanie rozwiązany, to pewne. Kwestia czasu. Gdyby nie były blokowane przez totalną opozycję przepisy w Senacie, już by był rozwiązany. Już byśmy wiedzieli, kiedy wybory i pracowalibyśmy normalnie w kampanii. Nie czas w tej chwili na latanie ze skargą za granicę. To moja uwaga do tak zwanej totalnej opozycji. Nie czas na to, żeby się skarżyć za granicą. Czas, żeby zabiegać o polskie interesy. Rząd działa nieudolnie. Rząd działa w sposób za wolny, zachowawczy, boi się Brukseli. Ale politycy tej lewicowo-liberalnej opozycji niestety nie lepsi. Zamiast zadbać o polskie interesy, to właśnie latają na skargę za granicą i ciągle taki spektakl od lat. Wzywamy polski rząd, żeby działał, wzywamy do przełamania tego strachu przed Brukselą, wzywamy do normalnego udzielenia pomocy polskim przedsiębiorstwom. Te dwadzieścia pięć miliardów wzywaliśmy już w kwietniu, wzywaliśmy w marcu, mamy maj, zaraz będzie czerwiec, polskie firmy czekają, a rząd nie działa. No, proszę Państwa, jest to sytuacja po prostu niepoważna. Oddaję głos mecenasowi Jackowi Wilkowi, który doskonale zna również problematykę związaną z funkcjonowaniem Unii Europejskiej, żeby dodał od siebie słowo komentarza co do tego, czego właśnie oczekujemy od rządu w tej sprawie i jak oceniamy politykę unijną.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, w tym szczególnie absurdalnym przypadku chyba sprawdza się wyjątkowo dobrze powiedzenie, że rząd nie jest w stanie rozwiązać żadnego problemu, bo to rząd jest największym problemem, a w tej konkretnej sprawie to super rząd unijny jest super problemem. Proszę Państwa, duże firmy to są takie, które zatrudniają powyżej dwustu pięćdziesięciu osób. Takie firmy w Polsce zatrudniają około trzech milionów ludzi. Jak już tutaj Krzysztof Bosak wcześniej powiedział, ta pomoc jest wyczekiwana i ona jest szczególnie istotna, ponieważ w przypadku każdej takiej firmy to nie są pojedyncze osoby. To jest czasem po kilkaset albo czasem po kilkaset, kilkadziesiąt albo nawet po kilkaset osób, które mogą być zwolnione w każdej chwili. Firmy nie są w stanie dłużej funkcjonować w tej niepewności. Po co nam brukselski rząd, który jest kompletnie zablokowany biurokratycznie? Po co nam Ten rząd, na którym nie mamy żadnej kontroli, na który nie mamy żadnego wpływu, na którego nie możemy wywrzeć presji, aby działał szybko i sprawnie. Proszę Państwa, to nie jest zwykła sytuacja, to nie jest zwykły czas, kiedy można się zwykłymi procedurami bawić w nieskończoność i je rozpatrywać ile się chce, z przedłużaniem różnych terminów. To jest czas potężnego kryzysu, lockdownu gospodarczego, zatrzymywania całych gałęzi gospodarki, recesji i tutaj nie można, nie można po prostu stosować normalnych urzędniczych metod. Jeżeli ten mechanizm unijny jest aż tak niewygodny, to niech polski rząd w trybie, w trybie nadzwyczajnym, wyjątkowym nie czeka na rozpatrzenie tego, tego wniosku, tej, tej prośby. Niech zacznie działać, bo taką możliwość rzeczywiście ma. No ale tutaj trzeba powiedzieć głośne weto. Trzeba się mocno sprzeciwić em, e, tym działaniom. Polski rząd powinien to zrobić w interesie naszych przedsiębiorców i naszych obywateli. Suwerenne państwo powinno działać przede wszystkim w interesie swoich własnych obywateli. I suwerenne państwo w tak trudnej sytuacji, jaka jest teraz, ma wręcz obowiązek przeciwstawić się tym szkodliwym działaniom, które mają już ze strony Unii Europejskiej, moim zdaniem, znamiona sabotażu. Sabotażu przeciwko polskiej gospodarce, zwłaszcza że rzeczywiście jest tak, że to jakoś dziwnym trafem to Polska, polski rząd, polskie przedsiębiorstwa są traktowane w wyjątkowo nieuczciwy sposób, gorszy sposób i wbrew w tym wszystkim szumnym zapowiedziom, deklaracjom unijnym o równości, o takich samych standardach dla wszystkich i tak dalej, i tak dalej, ewidentnie widzimy, że są teraz w Unii Europejskiej równi i równiejsi. Nie możemy się godzić na status państwa, które jest równiejsze w tym gorszym sensie tego słowa. Nie możemy być państwem drugiej kategorii, ale przede wszystkim musimy podejmować, i to jest rola rządu, energiczne, skuteczne działania, aby te trzy miliony ludzi zatrudniane przez duże przedsiębiorstwa mogły mieć jaką taką pewność na to, że przetrwają ten najgorszy okres. Stop brukselskiej biurokracji, odwagi rządzie. Przekazuję głos Markowi Szewczykowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Dygnitarze Unii Europejskiej reprezentują interesy swoich państw narodowych. Kapitał ma narodowość, oni są tego świadomi i świadomie interes- reprezentują e, swoje interesy. Unia Europejska pokazuje nam dobitnie tę sytuację na e, przykładach. Unia Europejska pokazuje nam również, że w czasie kryzysu nie mamy co liczyć na pomoc z zewnątrz, nie możemy liczyć na wsparcie instytucji ponadnarodowych. Jako naród możemy liczyć tylko na własny wewnętrzny solidaryzm.
Unijni urzędnicy realizują politykę francuską, politykę niemiecką, zadbali o interesy strategiczne przedsiębiorstwa, interesy strategicznych przedsiębiorstw z punktu widzenia Francji, z punktu widzenia Niemiec. Ja ich rozumiem, bo oni dbają o swoich. Niestety Donald Tusk, Elżbieta Bieńkowska i inni komisarze czy dygnitarze będący w Unii, którzy są z Polski, nie dbają tak o interesy Polski i Polaków. Dlatego tak bardzo potrzebny jest nam silny prezydent, potrzebny jest nam prezydent odważny, ze zdolnościami dyplomatycznymi, który będzie reprezentował interesy Polski i Polaków. Szanowni Państwo, w czasach kryzysu możemy liczyć tylko dla siebie. Dlatego tak ważne jest, aby to Polacy dbali o Polskę, a Polska dbała o Polaków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jak Państwo widzą, głos merytoryczny, głos krytyczny względem Unii Europejskiej, ale bardzo racjonalny, bo zakorzeniony w polskich interesach, we właściwym ich rozpoznaniu. Głos także nie tylko mój jako kandydata, ale prawników, jak Marka Szewczyka, prawnika z Ruchu Narodowego, Jacka Wilka, prawnika ze środowiska konserwatywno-liberalnego. To jest głos obrony polskich przedsiębiorców, to jest głos obrony polskiej gospodarki. My nie przestaniemy o tym mówić, niezależnie od tego, ile jeszcze razy będzie nam powtarzane, że Unia Europejska to tylko dobrodziejstwa. Nie, Unia Europejska to także ograniczenia, bardzo głębokie ograniczenia naszej polityki gospodarczej, które w takich sytuacjach kryzysowych, kiedy trzeba działać szybko, paraliżują normalną politykę gospodarczą. O tym mówiliśmy, o tym mówił e, niedawno z mównicy sejmowej poseł Krystian Kamiński, kiedy była dyskusja bez żadnych analiz na temat czterech nowych umów e, gospodarczych zawieranych przez Unię Europejską i ślepo akceptowanych przez polski rząd. O tym mówimy dzisiaj. Nie może być tak, żeby unijni biurokraci sparaliżowali normalną politykę gospodarczą naszego państwa. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiemy. Zapraszam, w tej chwili jest czas na dyskusję. Nie ma pytań w takim razie. Dziękujemy Państwu bardzo. Życzymy miłego dnia.